Witajcie, moi drodzy. Po kompromitacji, jaką była pierwsza bitwa tym oto małym zarabiaczem, stwierdziłem, że pokażę wam dopiero jakąś bitwę, z której będę rzeczywiście zadowolony. Rozegrałem nim już sporo bitew. To jest Tedek, który dał mi z powrotem jakby radość z tej gry, taką, taką fajną, fajną zabawę. Ja tak zawsze twierdzę, że jest to funtank, to nie jest czołg stricte do zarabiania, to nie jest czołg taki specjalny do no właśnie do robienia jakiegoś damage'u takiego na strzał, tylko do takiego pukania, klepania, albo inaczej mówiąc pykania sobie w przeciwników po jakiejś małej ilości damage'u, bo tutaj dokładnie mamy sto trzydzieści pięć damage'u na strzał i robimy to w tak szybkim tempie, że przeciwnicy się są później delikatnie wkurzeni, że tak powiem. Dlaczego ta bitwa jest fajna? Po pierwsze, jest to bitwa na ósemkach. Zobaczcie, ile jest tutaj ósemek, ile jest tutaj takich ciężkich siódemek, które są trudne do, do zniszczenia, do przebicia. Jak widać, Ferdynand to tutaj sto pięćdziesiąt penetracji to nie jest ilość, która jest w stanie za bardzo mu za wiele zrobić, więc stwierdziłem dosyć. Jadę teraz sobie na goldzie, miałem ileś tam bitew, które przegrywam, więc na samym początku sobie biorę, ładuję golda i mam dosyć tego, dosyć ględzenia o tym, że ktoś strzela z golda, dosyć marudzenia na ten temat, jak wiecie, wiecznie marudzę. Ale taki na przykład K W trzy czy I S, no, K W trzy jest trudnym czołgiem do przebijania nawet z boku pod takim kątem, on jest dosyć twardy, więc no, ciężko jest go przebijać, dlatego ładu-, załadowałem golda i mówię sobie do widzenia mm, i będziemy bić tutaj, będę tutaj bił z golda, o, gold noob. Dobra, ja już mam dwa fragi, jest dwa do dwóch, <laughs> fajnie to wygląda, ale no cóż, tak to niestety czasem bywa. Mm, typowo kamperski styl gry. Zaczynam stwierdzać to, co już kilka osób powiedziało, że tym czołgiem najlepiej na samym początku lekko się skampić i dopiero później jechać do przodu, dopiero później walczyć. Ze względu na to, że ile razy jechałem bardziej do przodu, na bardziej odważnie, żeby coś świecić, żeby coś innego robić z przeciwnikami, żeby bardziej się bić, wówczas skończyło się dosyć szybkim zgonem. Owszem, robiłem damage, ale bitwy kończyły się jakoś takim, no, niefajnym wynikiem dla mnie, czyli nie, nie, nie nawojowałem się kto wie jak bardzo.
Dlatego teraz stwierdziłem, że dosyć tego. Kampimy, kampimy, strzelamy. K W pięć, no to tu już jest niefajny przeciwnik, ze względu na to, że jest to twarda menda i zwykłe pociski to raczej ciężka, ciężko, żeby mu cokolwiek zrobiły. Ja już wystrzelałem dwanaście pocisków. Setup mam typowy, typowo taki bojowy. Ktoś mi poradził, hmm, chyba mój taki standardowy plutonowy, czyli Szymon, jeśli chodzi o E dwadzieścia pięć, że no dwadzieścia pięć, trzydzieści na trzydzieści, trzydzieści pocisków goldowych, trzydzieści pocisków zwykłych i, no i z takim setupem jeżdżę, nie jest źle. Jak widać, fertka, fertka jestem w stanie przebić w dolną płytę, on był troszeczkę pod kątem, więc nie poszło tak znowu źle. No ale, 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 ale. Teraz tak, Jagdpantera patrzy się cały czas do przodu, jest gość, niby ma, on tam niby walczy z tymi, yy, którzy się tam pojawiają od czasu do czasu. Dobrze robi w sumie, bo obija tą K W pięć, ale nie patrzy zupełnie na drugą stronę. I z trzeci tam, który się tam pojawił, a i z trzy, T trzydzieści cztery, dwa I S trzecie nawet tam są. No i teraz się robi nieciekawie. Dopiero teraz się księżniczka obudziła. No i I S K W, przepraszam, T trzydzieści cztery dostał za ponad pięćset pięćdziesiąt. To już jest naprawdę fajny wynik. On tutaj zrobi dobrą robotę ze względu na to, że trochę ponad, napoczyna te czołgi. Niestety no, E dwadzieścia pięć nie, po, nie posiada takiego potężnego działa, żeby niszczyć sobie bez problemów I S trzecie. No dlatego, dlatego dobrze robi tą Jagdpanterą. Ja na razie patrzę tylko na to, co się będzie tam działo z tamtej strony, ze względu na to, że a, lepiej... No i zobaczcie. Na chwilę obecną muszę sobie trochę pozbijać domków. To już pociski zwykłe. Poniszczyć domki, żeby się nie miał gdzie ten T trzydzieści cztery chyba bardzo chować. On jest ustawiony bokiem, więc ze zwykłego pocisku wchodzi. Zdziwiony. Kolejny strzał. I tak go trochę powoli oklepuję. Jest T trzy czwórka. Dobra, wykończona. Trzeci frag na moim koncie. I jedziemy dalej z koksem. No i teraz trzeba się przełączyć na, na Golda. I z trzeci to jest bardzo, bardzo, bardzo niewdzięczny przeciwnik dla E dwadzieścia pięć. Ta menda jest zbyt twarda, żeby ją przebić. sto dziewięćdziesiąt też penetracji niby, ale... Ale... sto dziewięćdziesiąt cztery penetracji dokładnie. Jest dosyć ciężki i ciężko mimo wszystko przebijać. Zignorował mnie. Olał mnie. Normalnie co za, co za niewdzięcznik.
A jak widać, e, takie nie ignoruje się mnie. Będzie miał nauczkę na, na następny raz, że takie ignorowanie mnie może się źle skończyć. No dobra, wykończone przez Su sto pięćdziesiąt dwa. Och, dobrze, bo mi został jeden pocisk goldowy. No i teraz jest problem. K W pięć. K W-siek piąty. Ja mam jeden pocisk goldowy. dwadzieścia dziewięć pocisków goldowych już wystrzelałem. No to jest mój chyba jeden z lepszych wyników, jeśli chodzi o ilość właśnie pocisków goldowych. Ale mam dalej full H P. Dobra, przymierzenie. I oczywiście poleciało za nisko. I tutaj jakimś cudem weszło. Oczywiście gąski, oczywiście kierowca. Bardzo często pada tutaj kiero-, kierowca. E, przy strzale w tyłkę pada silnik. No cóż. A jeszcze celo-, celowniczy lub też działo od czasu do czasu. Także mamy wtedy już full wypas. Cztery fragi. <clears throat> dwa tysiące pięćset czterdzieści dziewięć damage'u. Słaby wynik jak na razie. Takich wyników rzędu dw-, między dwa a trzy tysiące rzeczywiście dosyć dużo można zrobić mm, tym oto świetnym T D-kiem. No dobra, jest T sto pięćdziesiąt i zrobiłem troszeczkę na bezczelnego, czyli wysłałem kolegę w S U, na, żeby pokepował trochę. A teraz mam T sto pięćdziesiąt na full H P. No już nie ma full H P, już nie ma silnika, bo jakoś tak się powolniej rusza. I zobaczcie, jaki pięknie zdojony został, e, przeze mnie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
I miał full H P i nie ma full H P. osiemset osiemdziesiąt już mu zebrałem, trzy tysiące, prawie trzy i pół tysiąca. No i teraz problem, bo zostało nas trzech, została im jedna, e, jeden, jak pan, jeden, jeden Jagdpanzer, czyli mm, szósty tier heavy, tfu, przepraszam za, za szybko, mm, szósty tier Tedek i prawdopodobnie Awkowicz, ponieważ jego staty na to wskazują, że raczej, jeżeli by do tej pory się nie, nie został wyświecony, to raczej będzie A F K. No i teraz się zastanawiałem, czy zdążę go znaleźć, bo mm, no, może być problem. O, tutaj ładny manewr, normalnie niczym Robert Kubica we Francji. A, niestety nie powiodło się Robertowi, ale mam nadzieję, że mm, wyciągnie z tego kolejną lekcję. To jest człowiek, który się niesamowicie szybko uczy, dostosowuje do warunków. Jak widać, idzie mu coraz lepiej, a Takie wyniki, jakie on osiąga do tej pory, jakie osiągnął do tej pory, jak na razie żadnemu polskiemu rajdowcowi się nie udało osiągnąć i mam nadzieję, że będziemy się tylko bardziej cieszyć z tego, co on będzie nam dalej tutaj wyprawiał, jeżeli oczywiście będzie miał chęć i motywację do tego, co będzie robił.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Także ja jestem cały, cały za Robertem Kubicą. Mam nadzieję, że on będzie nam tutaj da-, dosta-, dostarczał jeszcze dużo radości. Szósty frag, cztery tysiące dwadzieścia dziewięć damage'u, co mnie najbardziej cieszy, nie ten wynik, bo cztery tysiące damage'u to nie jest jakiś tam rewelacyjny wynik, ale to, że został on osiągnięty na naprawdę twardych, ciężkich czołgach, czyli na ósemkach i to takich, które potrafią zniszczyć takiego E dwadzieścia pięć na dwa strzały, no dlatego mm, ładnie to wyszło. Oczywiście tych medali tutaj więcej było. Mm, został tutaj z tych takich standardowych został tylko specjalista oraz odznaka mistrzowska. Jak widzicie, mm, jak, jak Panther dwa, pięć tysięcy damage'u, czyli księżniczka jednak walczyła z czołgami po lewej stronie. On tam poobijał bardzo mocno na samym początku Churchilla, czy tam, więc on tam sobie nabił trochę damage'u. Później już zamiast rzeczywiście się obrócić i niszczyć tego Isa trzeciego, to on się tam czymś innym zajmował, ale mimo wszystko zrobił pięć tysięcy damage'u, ja zrobiłem cztery tysiące sto sześćdziesiąt dwa. I z trzeci jeszcze powalczył, V K powalczyła, a reszta to tak, jak widzicie, nie za, nie za bogato tutaj po-, porobili, bo tutaj mieliśmy aż tyle osób, które zrobiło zero damage'u. Z drugiej strony, y, tych takich zerowiczów było znacznie mniej, więc, y, no jakoś to tak się nam udało to wyciągnąć, że tak powiem. Mimo tego, że wystrzeliłem trzydzieści pocisków goldowych, mm, miałem oprócz, y, tych cztery tysiące sto sześćdziesiąt pięć, aha, jeszcze dodatkowo, z tego co wiem, wyświeciłem siedmiu przeciwników, co jest dla mnie naprawdę dużym zaskoczeniem, że aż tylu, y, zostało wyspotowanych. Mm, dziesięciu uszkodziłem i dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt jeden jeszcze dodatkowo jest po moim, e, spocie, dlatego zarobione jest aż trzydzieści tysięcy. To jest jakiś normalny wynik, dlatego, dlatego T D K, e, tak średnio się tyle, tyle wychodzi na plus, od minus trzydzieści a pięćdziesiąt tysięcy, więc nie jest źle. dwa tysiące sześćset dwadzieścia sześć expa. No, także pierwsza bitwa taka, który, z której naprawdę rzeczywiście mogę być zadowolony, że wreszcie mm, przyczyniłem się tak dosyć, yy, mm, może nie tak, może nie tyle, że przyczyniłem się, bo wiele miałem takich bitew, w których już robiłem dobre wyniki, ale to jednak to mnie jak na razie najbardziej cieszy. No dobra, dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.